Siemanko. Dzisiaj ostatni dzień w Laosie. Otwieram znalezionego wczoraj na dziko rosnącego pomelo. Mamy nadzieję, że jest dojrzały w środku. Pakujemy się, idziemy na śniadanie. E, wyjdziemy jeszcze na ostatnią kawę w Laosie. Idzie moja piękna żona, która mi podtrzyma telefon, bo brakuje mi trzeciej ręki. Gdybym był reptilianem, to bym miała, tak. Można podtrzymał ogonem. Ładnie pachnie.
Ponacinałeś go? Wiesz, że to jest dużo obierania.
Wiem, że to jest dużo obierania, ale zdążę to zrobić przed wyjazdem. Mam nadzieję, że jest dobre. Do zobaczenia po obraniu. Cześć mordy!
Siema.
My już po śniadaniu, jak widzieliście, pomelo obieraliśmy, ale było niesmaczne, więc musieliśmy je wyrzucić. To było jakieś takie dzikie pomelo z pestkami zamiast z miąższem. E, było bardzo soczyste, ale nie dało się go jeść. Idziemy właśnie na kawę, dlatego że kawa w Laosie jest dużo tańsza jak w Tajlandii i jest też dużo tańsza jak w Polsce, przynajmniej o połowę powiedzmy.
Mhm.
Więc stosunkowo cena e, w Laosie wszystkiego co do kawy, to kawa jest i tak droga, ale jest dużo tańsza jak w Polsce, więc chcemy sobie wypić jakąś dobrą frapę. E, I następnie udajemy się na dworzec, będziemy jechać e, na autobus do Tajlandii. Trasa będzie trwała trzy godziny, ale to jeszcze Wam opowiemy pewnie więcej szczegółów e, na miejscu. Ta kawiarnia już powinna być gdzieś tutaj, więc nie jestem przekonany. Musimy zobaczyć mapę, więc sorry, ale się odłączamy.
Tam mijaliśmy na...
Wymieniłem właśnie kasę. Naprzeciwko Friendship Shop i Amor Cafe macie najlepszy przelicznik, jeżeli chodzi o wymianę waluty przed wjazdem do Tajlandii. Ja już wracam do hotelu po torby, łapiemy tuk-tuka i jedziemy na dworzec. No i jeżeli chodzi jeszcze o kawę, którą szukaliśmy tak długo, to ja jestem niezadowolony. Dostałem espresso z bitą śmietaną za trzydzieści trzy tysiące, to jest kurde dziewięć złotych, ale ogólnie to nawet nie było, no nie była super dobra, no była przepalona, bo wlał dużo espresso, więc to przeciekało długo, przepalił kawę, a wzięliśmy ją w tej najlepszej kawiarni, Sinow Cafe. Mega dziwne, że zepsuł to. Sylwia ma pyszną, chciała zimną, ja chciałem ciepłą frapę. No i właśnie dostałem taki wymysł, e, mała ilość kawy, myślałem, że się napije dużo. Trudno. Teraz następna kupna kawa będzie za dwa miesiące, dlatego że mamy dwa kilo kawy, będziemy sobie robić kawę samemu. Do zobaczenia z dworca, z trasy na dworzec, siema.
Ostatnia podróż tuk-tukiem w Laosie.
Ostatnia laotańska kawa.
Lecimy dalej. Pamiętajcie, subskrypcje, komentarze, lajki albo nawet łapki w dół, co chcecie. Czekamy na reakcję. Lecimy dalej.
No dzień dobry, pani taksówkarzu.
No dzień dobry, jedziemy do Tajlandii dzisiaj. Zapraszam na pakę.
Można wsiadać.
Pan nam nie miał wydać hajsu. Wytargowaliśmy trzydzieści cenę z czterdziestu, nie miał nam wydać. My też nie mamy drobnych, więc daliśmy mu czterdzieści w zamian za nagranie i zdjęcie. Kopciaj, kopciaj, kopciaj.
Kowczej.
Patrzcie, jaki młyn na dworcu, jak zwykle. Cały autobus zapakowany. Oni całe życie pakują, jak gdzieś jadą. W ogóle wszyscy podróżują w takich torbach. To jest dobre. W ogóle kupić sobie takie torby i plecaki w to pakować. Widzieliśmy już to, gdzieś ludzie tak robią, że biorą stare worki, żeby nie było widać, że jest turystyczny plecak. Jak będzie opcja, to weźmiemy do środka plecaki, nie?
Jesteśmy już w autobusie. Dostaliśmy takie kartki do wypisania, jak będziemy przekraczać granicę.
Ale nie dostaliśmy długopisu.
No.
Musicie mieć swój.
Autobus jest taki Laos style.
Przejeżdżamy właśnie przez Mekong. Jest to jedyne miejsce, w którym Laos ma jakby dostęp do dwóch wybrzeży, do dwóch brzegów rzeki. Mają też most. Właśnie normalnie to przejeżdża się tym mostem już przez granicę, a my jeszcze mamy od tąd trzydzieści kilometrów w głąb kontynentu, żeby dotrzeć do granicy. O, brudna rzeka, no.
Mekong. Czemu pytają o zarobki? Co?
Jesteśmy już na granicy, nie wiem, czy można coś nagrywać, więc tak szybko tylko mówię. Dotarliśmy na wyjazdową granicę z Laosu i za chwilę będziemy przekraczać granicę w Tajlandii. Dość szybko nam to poszło, około godziny czasu e, z samego Pakse. Dostaliśmy w autobusie kartki do wypisania wjazdowe do Tajlandii T M sześć. No idziemy zobaczyć. Mamy nadzieję, że bez problemu przekroczymy granicę. Ogólnie nie ma żadnych obostrzeń, żadnych testów i innych rzeczy, więc powinno pójść sprytnie i gładko. Jesteśmy po odprawie w Laosie, więc teraz jesteśmy na ziemi niczyjej. E, bardzo szybko i sprawnie. Pieczątka na wizie, pieczątka wyjazdowa. Było śmiesznie, bo wyłączyli prąd aktualnie i myśleliśmy, że będzie jakaś lipa w systemie, ale nie potrzebowali w ogóle komputerów do tego. Idziemy na stronę tajską.
Jakieś mega dziwne przejście, wyglądają jak stare okopy. Musicie przejść przez granicę dołem.
Już mamy zasięg z Tajlandią.
Tak?
Mhm.
O.
Dostałam S M S. Pozmieniamy tutaj guziczki.
No siema mordy, z Tajlandii po raz drugi w tym roku. Jesteśmy szczęśliwi, ale mieliśmy problem na granicy, bo po sczytaniu naszych odcisków palców pan powiedział, że nie mamy wizy i nie wjedziemy. Ale my w Polsce nie potrzebujemy jako Polacy mieć wizy. Dwa razy w ciągu roku możemy wjechać za darmo na czterdzieści pięć dni, nawet inaczej, trzy razy, bo raz y, samolotem to się w ogóle nie liczy. Samolotem można wlatywać ile się chce, a lądowa granica może być przekroczona dwukrotnie, żeby dostać czterdzieści pięć dni. Dostaliśmy te czterdzieści pięć dni, pomimo tego, że za tydzień wylatujemy na Sri Lankę, a nawet w sumie za pięć dni, za cztery dni.
Uuu, zdradziłeś, gdzie lecimy.
Wow, przepraszam. No, także następne odcinki za tydzień. Sri Lanka style, Indian food curry every day.
Jo.
Yo. Dojeżdżamy już do Ubon Ratchathani, ale problem jest taki, że przystanek e, autobusowy, terminal jest jakieś dziesięć kilometrów od miasta na północ. W ogóle nie rozumiemy, jak można takie w ogóle dworce tak daleko dawać od miasta. I tuk-tukarze pewnie będą chcieli z nas ściągnąć hajs, a my pójdziemy piechotą. <laughs> Haha, dziesięć kilometrów. <laughs>
Cebula.
I już widzieliśmy nasze ulubione sklepy seven eleven, Lotus i Mini Big C. O, i jest tutaj też, patrzcie, jest seven eleven w końcu.
Co sobie kupisz pierwszego w seven eleven?
Tosta <laughs> i Red Bulla. Siema Tajlandia, wsiadamy do białego busa, już nam podali wszystkie informacje. dziesięć dwanaście batów za dotarcie na train station, czyli dwie godziny piechoty nam odpadają. Szukamy białego busa. Takiego jak te, ale o białym kolorze. I wtedy dojedziemy na stację. Kupiliśmy bilety. Za bilet zapłaciliśmy sto dziewięćdziesiąt pięć batów za osobę. Jedziemy trzecią klasą. Eee, na fotelach, których nie da się w ogóle odsunąć do tyłu. Wyjeżdżamy o siódmej rano, na miejscu będziemy o szesnastej trzydzieści sześć. Wiadomo, jak to jest z pociągami, może być później. Eee, ogólnie bardzo fajnie nam się kupiło te bilety, w sensie bardzo szybko i sprawnie. E, udało się dogadać po angielsku. Nie można płacić kartą, ponieważ kartą płacimy tylko powyżej trzystu, e, pięciuset batów. E, no ale przyjechały te same dziewczyny, które nam pomagały na dworcu. To te same dziewczyny nam pomogły kupić bilety tutaj i w ogóle przyjechały za nami, więc bardzo, <laughs> bardzo spoko. Jutro idziemy piechotą, szukamy łazienki, dlatego się tak kręcimy. E, więc e, tak, kończymy, szu-, idziemy szukać jedzenia, a jutro do zobaczenia w pociągu.
Tup, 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 tup.
Jesteśmy na pierwszym posiłku w Tajlandii. Ogólnie, no, no, ogólnie droższa knajpa. Jakieś dziewięćdziesiąt batów za, za posiłek, więc dużo, ale jemy i mega nam smakuje. Ale wróciło to, że potrawy są ostre, dlatego że w Laosie jedzenie nie jest pikantne, a to jest mega pikantne, więc dobra, no jemy, ale jest mega ostre, bardzo ostre. Thank you. Dotarliśmy pod nasze miejsce, w którym będziemy dzisiaj spać.
O ile jest miejsce?
Jeżeli w ogóle jest miejsce. Cena to trzysta osiemdziesiąt batów. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Jest jeszcze opcja zobaczyć inny obok za trzysta osiemdziesiąt osiem, ale nie ma nikogo. O, hello.
Good morning. It's open? Oh, yes. Idziemy robić kawę. Ja szybki, na szybko wam pokażę, jak to wygląda. Jest trochę bałagan, jak takie chińskie domki. Dobra, tam wchodzimy do nas do góry. Tam jest nasz pokój. No, taki malutki, tylko łóżko i stolik, ale co nam więcej trzeba na jedną noc. I łazienki są takie. No nieźle. Od razu prysznic. Ale pani, która prowadzi ten hotel, jest bardzo śmieszna.
My coffee machine. I do this. Zaczekinowaliśmy się u pani w hostelu, hotelu za trzysta batów. No, warunki są ogólnie takie, wiecie, jak za tą kwotę można je przegryźć, jest ok. Udajemy się właśnie teraz na night market w Ubon Ratchathani. Ogólnie ja trochę żałuję, że nie zostaliśmy jednak jedną noc jeszcze dłużej, dlatego że mogłoby tu być ciekawie. Jest to typowo mało turystyczna miejscowość. Eee, I wieczorem zrobiła się taka ładna, w sensie jest oświetlona i w ogóle jest kolorowa, jakieś fontanny i pierdoły.
Ale pachnie.
I jest night market, na którym mamy nadzieję, że naprawdę dzisiaj się objemy pysznościami z Isanu, bo to jest część Tajlandii Isan. No i już widzimy, że jest chyba mega. Patrzcie to. Tyle żarcia. Nie no, kochamy Tajlandię za te night markety. Tego nie było.
Gofry!
Tego nie było w Laosie niestety.
Te pierogi są
Te pierogi są pyszniutkie. Wzięliśmy jeszcze roti, ale nie robią z bananami. Do tego pana idziemy na pad thaia. Pani nam z hotelu powiedziała, że łysy Chińczyk robi pad thaia i że jest ekstra dobry, więc zjemy. I jest też pad thai właśnie ze smażonym ryżem u niego. E, idziemy najpierw po kole do sklepu, ale w ogóle piękny jest ten Amazon Cafe, jest, jest piękniusi.
O, choinki!
Na jutro na śniadanie zamówiliśmy sobie jeszcze u pani takie ładne kanapki. Pani nam zapieka w piekarniku. Eee, chyba kosztują czterdzieści za sztukę, ale nie mamy i tak wyjścia, bo w sumie na śniadanie nic innego jeszcze nie zjemy. Wszystko będzie pozamykane, musimy wyjść za piętnaście szósta. Ale no kocham to gotowanie. I tutaj ogólnie jest syf, harmider, bałagan i w ogóle no... No syf jest ogólnie, jak tak popatrzeć, to jest syf. Ale, ale jest fajnie, oni w ogóle lubią te wieczorne wyjścia i my się też zawsze z nimi cieszymy, jakby tak no... Fajnie. Co chciałaś dodać?
Się w tym bałaganie odnajdujemy.
Tak, my lubimy bałagan.
Tak trochę jak, jak w naszym życiu.
Nasze życie jest tak samo nudne i zbałaganione.
Nie, taki sam jest bałagan. Tak jest tego miejsca pani, nie ma zamknięte.
My już pod naszym hotelem mamy jeszcze bułkę na jutro. Nie ogarnęliśmy sobie wody do picia. Eee, ale myślę, że myślę, że spokojnie jutro jakoś ten dzień się poukłada. Spotkaliśmy mnóstwo różnych psiaków. Trochę są bojaźliwe, nie dają się dotknąć, ale są przyjazne.
Uwaga, uwaga, uwaga.
Pan przyjechał chyba sprawdzić, czy lód się tworzy na rano. Mają tu chłodziarki. Patrzcie to. Cała mafia.
Jeden.
Jeszcze jeden. A co one mają z łapkami? Wszystkie takie łapkami dziwnie biegają.
No, to
E, ogólnie nasz dzisiejszy transport był mega przyjemny. Te trzy godzinki nam zleciały w autobusie. Jutro dziesięć godzin w pociągu. E, damy radę. Idziemy spać. Nie wiem, czy odcinek ten był jakiś bardzo atrakcyjny, ale może jak macie jakieś pytania co do w ogóle przejazdów między Laosem a Tajlandią, w drugą stronę, jak wyglądają sprawy wizowe, piszcie do nas śmiało, odpowiemy wam na wszystkie pytania w miarę możliwości czasowych. No i co? Czekamy na wasze subskrypcje, komentarze i łapki. Dzięki za dzisiaj. Pozdro.
Dobranoc.